Szanowni Państwo, 15 sierpnia tego roku obchodziliśmy wspólnie Noc Wolności, 104. rocznicę Bitwy Warszawskiej. Podczas Drogi do Wolności, gry plenerowej, które przygotowała nasza Otwocka Czwórka, mogliśmy napisać życzenia dla naszych żołnierzy z Wojska Polskiego. Dzisiaj otworzyliśmy skrzynkę, segregujemy i wysyłamy Wasze listy do naszych żołnierzy z Wojska Polskiego w podziękowaniu od wszystkich mieszkańców Otwocka, od tych najmniejszych do najstarszych, przez dzieci i młodzież oraz seniorów, za Wasze poświęcenie, zaangażowanie, za Waszą ofiarność i za to, że bronicie naszej ojczyzny.
Jesteśmy pod wrażeniem ilości kartek i serdecznych życzeń. Cieszę się, że my jako Otwocka Czwórka, społeczność naszej szkoły, mogła brać udział w tym wydarzeniu.
No i teraz już wszystko gotowe. Życzenia Państwa płyną do żołnierzy.
Dziękujemy za udział w pocztówkowej akcji.